Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną dziewięćdziesiątą siódmą tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku premiera Reaper of Souls, rankingi w Diablo trzy potwierdzone, Hotfix z dwudziestego ósmego marca, nowe portrety powyżej setnego paragonu, Blizzard Augmented Reality Viewer, wywiady z Nickiem Eberle, filmy promocyjne dla Dreamhacka, Diablo trzy Ultimate Quiz, Diablo trzy na Xbox One, przywrócenie społeczności Polska, Patch jeden zero trzydzieści trzy do Diablo jeden H D oraz siedemnaście lat serwisu Diablo I N C Gamers kropka com. W końcu doczekaliśmy się. W nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego marca pierwsi szczęśliwcy zalogowali się na battle kropka net już nie poprzez zwykłe Diablo trzy, ale poprzez dodatek Reaper of Souls. Podobnie jak dwa lata temu w naszym kraju odbyły się nocne premiery, z których jedna, zorganizowana przez Blizzarda oraz C D Projekt w warszawskich Złotych Tarasach, przygotowana została z wielką pompą i towarzystwem kilku pracowników Blizzarda. Premiera rozpoczęła się o godzinie siedemnastej, podczas której prowadzący Michał Figurski przeprowadził wiele konkursów, w których szczęśliwcy otrzymali koszulki, książki, gry i podkładki pod myszkę. O godzinie dziewiętnastej zorganizowane zostało zamknięte spotkanie z przedstawicielami Zamieci oraz C D Projektu, w którym udział wzięło między innymi kilku reprezentantów naszej społeczności. Około godziny dwudziestej pierwszej prowadzący przeprowadził wywiad z Nickiem Eberle z Blizzarda. Wielki zegar nad główną sceną odliczał czas do godziny dwudziestej drugiej, kiedy to oficjalnie rozpoczęła się sprzedaż Reaper of Souls. Po zaopatrzeniu się w swój egzemplarz część osób pośpieszyła do domu, aby o północy móc katować Rosa, a inni rozjechali się do barów, aby świętować premierę w nieco inny sposób. Tajemnicze zdjęcie drabin, czyli laderów, zamieszczone przez Josha Mosquerę na swoim Twitterze kilka dni temu, okazało się nie być po prostu zwykłym żartem. Podczas premiery Reaper of Souls Josh zapewnił graczy, że rankingi zostaną wprowadzone do gry. Pierwotnie projektanci Diablo chcieli wprowadzić je jeszcze w Rosie, ale niestety nie zdążyli i sezony ujrzymy dopiero wraz z kolejnym dużym patchem w ciągu najbliższych kilku miesięcy. W łatce dwa jeden wprowadzone zostaną także nowe przedmioty legendarne, możliwe do zdobycia tylko przez postacie rankingowe, a także nowy rodzaj zadań, w których wykonanie Nephalem Rifta będzie owocowało uzyskaniem klucza do Rifta o zwiększonym poziomie trudności. Po jego zakończeniu otrzymamy klucz do jeszcze trudniejszego Rifta i tak dalej. Dostępne będą także rankingi najwyższych takich riftów.
Nie musieliśmy czekać zbyt długo na pierwszego hotfixa do Reaper of Souls. Tym razem dotyczył on przede wszystkim zwiększenia szansy na drop przedmiotów legendarnych na poziomie trudności udręka, a także zwiększenia szansy na wylosowanie legendy podczas hazardu u Kadali. Źródłem oficjalnych informacji o planach Blizzarda jest nie tylko ich oficjalna strona, ale także serwisy takie jak Reddit. Nevalistis, jedna z przedstawicielek Blizzarda, potwierdziła tam pracę nad kolejnymi portretami dla postaci, które przekroczyły setny paragon. Mając na uwadze, że w grze nie wprowadzono górnej granicy poziomu doświadczenia, zastanawia mnie, ile tych portretów zostanie dodanych. Posiadasz edycję kolekcjonerską Reaper of Souls? Jeśli tak, to kojarzysz z pewnością artbook ciasno upchnięty w pudełku pełnym fantów. Ale to nie wszystko. Jeśli posiadasz także telefon lub tablet z systemem Android lub iOS, to możesz przenieść dostępne w książce grafiki do zupełnie innego wymiaru. Blizzard udostępnił bowiem aplikację, dzięki której przeglądając artbooka będziecie mogli zobaczyć trójwymiarowe wersje zaprezentowanych w książce potworów. A efekt jest naprawdę imponujący. Premiera Reaper of Souls w Złotych Tarasach wiązała się z wizytą przedstawiciela Blizzarda w osobie Nicolasa Eberle, odpowiedzialnego za projekt Krzyżowca oraz efekty specjalne podczas walki z Malthaelem. Dzięki uprzejmości Blizzarda oraz polskiego dystrybutora gry firmy C D Projekt mieliśmy z Rividem szansę na zamienienie kilku słów z naszym amerykańskim gościem. Filmiki, oczywiście w języku angielskim, możecie odnaleźć na naszych kanałach. Warto je obejrzeć, bo podobne wywiady przeprowadzone przez Polaków nie zdarzają się zbyt często. Kilkanaście dni przed premierą dodatku do Diablo trzy otrzymaliśmy z Rividem propozycję nagrania krótkich filmów promujących Reaper of Souls. Filmy te zostały następnie odtworzone podczas premiery online organizowanej przez Dreamhacka na swoim twitchowym kanale.
Remember when I just jumped into the game and start swinging the first day. That was uh, really cool.
To chyba spora nobilitacja, bo znaleźliśmy się w towarzystwie takich osobistości jak na przykład Atin.
We had access to every part of the game, and for everyone it was unexpected, but still it was a good move.
Filmiki możecie oczywiście obejrzeć na kanale moim i Rivida.
We sent a massive feedback.
Jeśli chcecie oderwać się nieco od komputera, ale jednocześnie pozostać w klimacie sanktuarium, to być może zainteresuje Was niewielka aplikacja na Androida Diablo trzy Ultimate Quiz. Dzięki programikowi będziecie mogli sprawdzić swoją wiedzę o grze. Aplikacja składa się z pięciu aktów i aby przejść do kolejnego, musicie zdobyć odpowiednią ilość punktów doświadczenia. Aplikacja jest na tyle rozbudowana, że obejmuje między innymi osiągnięcia czy wykorzystywanie many w trudniejszych pytaniach.
Program jest niestety płatny, ale chyba cena wynosząca niecałe trzy złote nie będzie jakimś specjalnym problemem. Jak zapewne wiecie, Blizzard planuje wydać Diablo trzy wraz z dodatkiem na Next Gena PlayStation cztery pod szyldem Diablo trzy Ultimate Evil Edition. Dotychczas posiadacze konsol Xbox One musieli obejść się smakiem, ale sytuacja ta być może ulegnie zmianie. Alex Mayberry z Blizzarda wyjawił, że projektanci gry pracują równolegle nad portem Diablo trzy na konsolę PlayStation cztery i Xbox One, ale póki co nie mogą w stu procentach potwierdzić wydania gry na konsolę Microsoftu. Skoro jednak prace trwają, to posiadacze nowych Xboxów nie powinni się zawieść. Największa polska społeczność Diablo trzy na Battle kropka necie, nazwana po prostu Polska, została kilka tygodni temu ukarana za, jak to określili pracownicy Blizzarda, nacjonalistyczną nazwę. Społeczność nadal funkcjonowała, ale pod roboczą nazwą Community czterysta siedemdziesiąt pięć. Dzięki staraniom polskich graczy dwudziestego ósmego marca Wuluxar poinformował na forum, że nazwa Polska została przywrócona i największe rodzime community może z dumą ponownie nosić nazwę naszego kraju. dwudziestego czwartego marca, czyli dzień przed premierą Reaper of Souls, opublikowana została kolejna łatka do nieoficjalnego moda Diablo jeden H D, tym razem oznaczona numerem jeden zero trzydzieści trzy. Zmian w przeciwieństwie do poprzedniego patcha jest bardzo dużo i dotyczą między innymi modyfikacji kosztu many dla poszczególnych umiejętności, zmian w balansie czy też ulepszenia interfejsu. Serwis Diablo I N C Gamers kropka com, być może nieco lepiej znany pod niegdysiejszą nazwą Diablo dwa kropka net, kilka dni temu obchodził swoje siedemnaste urodziny. Co prawda Polacy raczej nie maczali palców w jego tworzeniu, ale mając na uwadze nieprzerwane działanie przez tak długi czas, trzeba przyznać, że strona trzyma się świetnie. Chłopakom z serwisu życzę wielu sukcesów i dużej ilości darmowych fantów od Blizzarda. I to wszystko w dzisiejszej dziewięćdziesiątej siódmej tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień, tym razem pytając Was o Wasze zdanie na temat Reaper of Souls niemal tydzień po premierze. Zapewne już trochę pograliście, a zatem jakie są Wasze wrażenia? Opisujcie je proszę w komentarzach pod filmem.